To ja, wasz wujas Pisklak! Zapraszam na kolejne wydanie teleturnieju Zadania dla odważnych! Do dzisiejszego teleturnieju zakwalifikowali się Bazyli
Dzień dobry.
i Lucek!
I witam serdecznie.
Rozpoczynamy rundę pierwszą! Pierwsze zadanie dla Bazyla! Właśnie zostałeś zarażony ospą wietrzną! Masz 5 sekund, by policzyć swoje wszystkie krosty!
98.
Bardzo dobrze! Punkt dla ciebie! Zadanie dla Lucka! Ile monet jest w tym worku?
W jakim worku?
Na ciebie masz dokładnie 8 pięter! W finale spotkamy się z Bazylem!
Hurra!
Od tego miliona dzieli cię już tylko jedno zadanie! Gotowy?
Chyba tak.
Musisz odgadnąć, jaką literę sobie pomyślałem!
A!
Dobrze! To znaczy nie, nie, nie! Źle, źle! Wcale nie pomyślałem A! Pomyślałem B!
To znaczy, że przegrałem?
Niestety! Ale nie łam się i tak byłeś blisko! A my spotkamy się za tydzień! Pamiętajcie, każdy może wygrać 1 000 000 dolców!